Kurwa, wybuchła beczka, ja pierdolę. Ja pierdolę, ona nawet nie była czerwona, nie? Ona nawet nie była czerwona, ja pierdolę. Beczka wybuchła.
Wygląda znajomo? Bo powinien. Chcesz, żebym ci powiedział, co w nim jest?
Ile mnie to będzie kosztować? Czas leci.
Masz to u mnie gratis. W tym telefonie znajdują się informacje na temat rosyjskiego handlarza bronią Amira Kafarowa. Kumplował się z twoim starym znajomym Al-Bashirem.
To strata czasu.
Wiedziałeś o tym? Wybacz, ale mógłbyś mi z łaski swojej nie przerywać? Wiedziałeś, że Kafarow i Al-Bashir ze sobą współpracują?
Wiem tylko tyle, że zostaliśmy przerzuceni na podstawie informacji z tego telefonu.
W jakie miejsce?
Środkowy Wschód. Północny Iran, miał tam być Kafarow i pozostałe bomby.
Miał być? Poza tobą nikt nie słyszał tego tak zwanego wyznania Al-Bashira. Nie wiadomo, skąd wziął ten telefon.
Posłuchajcie, musimy powstrzymać Salomona. Odebrałeś telefon, wiesz, że on tu jest.
Wszystko pięknie, ładnie, sierżancie, ale nadal musisz wypełnić białe plamy. Następna część tej historii budzi nasze poważne wątpliwości.
No dobra. Kafarow miał willę w Dolinie Gilad. Przerzucono nas tam, ale sprawy się pokomplikowały.
Dzień dobry, witam na kanale Cegła z siódmego odcinka z Battlefielda trzy.
Dobra. Kompleks Kafarowa znajduje się po drugiej stronie doliny, za mostem Gilad.
Kim on właściwie jest?
Ten handlarz bronią z telefonu Al-Bashira.
Nic więcej nie wiedzą?
Nie, tylko tyle, że może być powiązany z bombami.
Na pewno sprzedał im rosyjskie atomówki.
Przyjąłem. Możecie potwierdzić liczebność?
Hej, Matkowicz, pobudka! Dość tego spania!
A, trzydzieści cztery minuty. Przespałem trzydzieści cztery minuty. Śnił mi się waniliowy szejk. Co to może znaczyć?
O kurwa! Zasadzka z lewej!
Drzewa! Pojazd zniszczony! Ostrzał z lewej!
Wróg za skałą! Lewa strona!
Tu jeden trzy, strzelają do nas! Dwa trzy zniszczone, atakujemy!
Nikogo kurwa nie widzę. A, tam są. O!
Tak szczerze, to się dobrze kamuflują.
Co tu się kurwa dzieje? Nie mam pojęcia. Pójdziemy środkiem.
Jaką mam drugą broń? O, nie mam!
Ruchy!
Już mam.
Kontakt na wprost!
U, podoba mi się. Czekaj, co to jest? No jeszcze jakbym patrzył, co podnoszę, to bym wiedział, ale... Śmieszne. Aha, bo to miałem... Dobra, miałem... Miałem serię ustawione. A myślałem, że to po prostu strzela tak pojedynczo.
O ja pierdolę.
Spadochroniarze. Rosyjscy, co jest? Może pracują dla Kafarowa?
No, tak czy siak, Steve, boję się, że mogą mieć lekką przewagę liczebną.
Nasz cel jest jasny. Te bomby.
Szajbus.
Pogadajmy z nim.
Mhm.
No, mamy ruskich spadochroniarzy, prawda? Mamy więcej ruskich spadochroniarzy.
Ja pierdolę! Rosyjski transportowiec!
Oj, ja pierdolę.
Nic z tego nie będzie. Nie przejdziemy!
Żołnierze wroga, tam, okopują się. Desant wyklucza trasę na wprost.
Co tu się u diabła dzieje?
Są tu z tego samego powodu, co my, sierżancie.
Chodzi o to, że jesteśmy z nimi w stanie wojny?
Strzelano do was?
Tak.
Według doktryny możecie odpowiadać ogniem, ale formalnie rzecz biorąc nie jest to wojna. Rozumiecie, o co chodzi?
Tak jest.
Musimy dotrzeć tam pierwsi. Myślicie, że Rosjanie zjawili się tu bez powodu? Chronią swoje tyłki. Wiemy, że współpracują z P R R. No dobra, ruszamy.
Aha, okej. Czyli mamy zakończyć jedną wojnę, rozpoczynając drugą. Normalnie, kurwa, zajebiście!
Montes! Słyszałeś rozkaz? Jazda!
Nic z tego nie będzie. Nie przejdziemy.
Zbiórka, przygotować się do wymarszu.
Cel! K M! Piechota!
No, w chuj dużo już ich tam widzę. Może jakoś spróbujemy granatem ich? Trafię? Nie bałc.
Zbliżają się! Uwaga na skrzydła!
Na pozycję!
Nie przestawajcie strzelać!
Czemu tu jest tyle dymu? Jest... A nie, to nasz. Żeby mnie tu nie oflankowali.
Kolejni spadochroniarze! Za wzniesienie! Ogień osłaniający! Pilnować sektorów!
Kurwa, ja się cofam. Nie, ja teraz nie mam granatu. Kurwa. Chyba zmarnowałem te granaty. Ale poleciał. Dobry agent. Dobry ruski. Kurwa, wybuchła beczka. Ja pierdolę. Ja pierdolę. Ona nawet nie była czerwona, nie? Ona nawet nie była czerwona. Ja pierdolę. Beczka wybuchła. Oj, oj, oj. Nadal nie mam, nadal nie mam granatów. Ła! Kurwa macie, nic nie widzę.
O nie, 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 ja się tak nie... O nie, ja się tak nie bawię, ja się tak nie bawię. Fajne osłony macie, koledzy. Panowie, kolegowie. Gdzie wy jeszcze jesteście?
Przerwać ogień! Przerwać ogień! Czysto! Zbierzcie się! Makowicz, pilnuj!
Musimy szybko dostać się na drugą stronę doliny.
Oj, co?
Wywiad donosi, że Rosjanie zmierzają na północ i są blisko pozycji Kafarowa. A to właśnie o niego nam chodzi. Po niego przybyliśmy. Musimy dostać się do następnego punktu kontrolnego. Zrozumiano? Kontratak! Kontakt! Linia drzew na wprost! Wróg na otwartym terenie! dwieście! Ognia!
Wróg za osłoną na wprost!
O kurwa.
Dwa pięć zniszczony! Czołg! B M P wroga! Chodź tu, Blackbird, już! Postrzelać A T cztery! Strzelam! Pojazd pancerne zniszczony! Dobra robota!
Gdzie jest reszta?
Kolumna naprzód marsz!
Przyjąłem! Do mnie! Ruszamy!
O!
T K M! W prawo! W prawo!
Rozproszyć się na prawej flance! Ogień osłonowy!
Proszę nas nie zabijać.
Strzelać do nich!
Strzelać!
Straciliśmy typa! Ostrzał z lewej!
Ja pierdolę!
A swoją drogą to jest ten masz, co jest na mul- multiplayerze, czy jakiś inny? A chyba jakiś inny.
Wszyscy wysiadać i odpalać ognie!
Bo na, mu- na jakiejś jednej mapie na multiplayerze jest taki masz, który też właśnie da się zawalić. Co to tak ku- kurwa wali tymi rakietami ciągle? Tu jest skurwiel. Ile ich tam jest kurwa jak kaczków? Jak mrówków. Gdzieś jeszcze są jakieś pomioty szatana rosyjskiego? Brata Putina?
Dobra, do roboty!
Wtedy chyba jeszcze Miedwiediew był, tak mi się wydaje. Prezydentem. Bo to dwa tysiące jedenasty, nie?
Prawej! Ogień osłaniający! Pilnować sektorów! Widzę!
No ale przyjemnie się strzela do tego W D W, to muszę przyznać. Ładnie padają, chociaż trochę nierealistycznie, bo w prawdziwości y, aż tylu by nie wylądowało. Ale wtedy jeszcze nie znaliśmy pełnych możliwości W D W. Dopiero poznaliśmy dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego.
Trzymać tempo! Ognia i naprzód! Cel za osłoną! Prawa strona!
Ła!
Lecimy i robimy pod siebie! Musimy wydostać się spod ognia!
No ty skurwysynu.
Desant z powietrza!
Jeszcze dwa B M D!
Transportery odczepione!
Dwa B M D, a ja mam tylko jeden. Czy dwa mam właśnie na, nabo-, naboje. Naboje! Chuj wie. Nawet bym powiedział, że mam zero. Tu chyba jest! Tak! Szybko! Chuj ci w dupę! Chuj ci na ryj!
Piechota! Przemieszczają się w naszym kierunku! Widzę!
Nie, kurwa! Co ja zrobiłem? Ja myślałem, że trafię tam tego, kurwa, piechotę. Co, co ja zrobiłem? O! Nie, to było takie, kurwa, tępe. Było szczyt głupoty, kurwa.
Piechota! Przemieszczają się w naszym kierunku! Widzę! Blackburn, pilnuj sektora! Pomóż Matkowiczowi!
Kontakt na wprost.
Którego sektora? Gdzie jest Matkowicz? Tam chyba jest. Tu jest. Ała! Ała! Kurwa! Przez szyby napierdalają skurwisyny.
Piechota! Przemieszczają się w naszym kierunku! Widzę! Blackburn, pilnuj sektora! Pomóż Matkowiczowi!
Kontakt na wprost.
Ja tym razem za tą skrzynką się ukryję, bo ten samochód jest bardzo słabą osłoną. No zdechnij, kurwa!
Sierżancie Campo, raport.
Sir, nie damy rady całej rosyjskiej brygadzie. Może warto to jeszcze przemyśleć.
To wojna manewrowa, sierżancie. Nie podoba się wypierdalać do lotnictwa. Panowie, jeszcze nigdy mnie nie zawiedliście. Oczekuję, że wypełnicie także to zadanie.
Oczywiście.
Nie no, kurwa, Steve, posłuchaj, to się nie trzyma kupy, nie wierzę, rozumiesz?
Sierżancie Campo, Blackburn, przecież słyszeliście rozkazy.
Odrzutowiec! Chyba nie nasz, co? Kur... Widział nas? Widział nas?
O, zawraca. Mamy przejebane!
Kryć się!
Kryć się!
Do rur! Do rur! Aaaa! No fajnie, kurwa. Fajne, fajne. Gówno mu zrobimy. No, gówno, tak. Do rur! Nie mogę wejść do rury!
Gówno mu zrobimy! Gdzie Stingery? Pojazda! Kurwa! Zawraca, zawraca! Mamy przesrane.
Stingery były w transporterach, a te zostały zniszczone. No to może...
Muszę!
Chodź, stary, rusz się!
Szybciej, już jest!
Jazda! Jazda!
Blackburn, znajdź Stingera, powinien być w jeepie!
Jesteśmy kurwa ucięci!
Nie wychylać się! Ruszać się, jazda! Ostrzał!
Naprzód, naprzód!
Nie mamy szans! Blackburn, Montes, w środku! Teraz Maskowicz, biegiem!
No i co, jest?
Utkwił w tym jebanym wraku!
Naklasuję!
Nie wychylać się, kurwa!
O kurwa, jestem ze złej strony.
Zawraca! Musimy znaleźć Stingery!
Mam!
Nie mogę go namierzyć. Co? Co? Sam tak był? O kurwa.
Blackburn. Steve, ty fiucie.
Dobra, wiem, co myślisz. Może gdybyśmy postąpili inaczej, oni nadal by żyli. Tyle, że to jest wojna. Takie rzeczy się zdarzają. Ale mamy zadanie do wykonania. Musimy pierwsi dotrzeć do Kafarowa. Nieważne, czy bomby tam są.
Nie ma żadnych nas. Jesteśmy my. Jesteś ty.
Wy decydujecie. Idziecie ze mną?
Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Zapraszam w środę i w niedzielę na inne serie i też Battlefieldy. Żegnam.